Witam Cię na kanale Co za Szkoda. Cieszę się, że do nas zaglądasz. Dziś wyjaśnimy, co zrobić, gdy Twoje mieszkanie zostało zalane i jak możesz uzyskać dodatkowe środki z ubezpieczenia. Jeśli boisz się, że odszkodowanie jest za niskie albo nie do końca rozumiesz, co zrobić po takim wypadku, ten materiał jest właśnie dla Ciebie. Po obejrzeniu tego filmu dowiesz się, jak postępować, gdy Twoje mieszkanie zamieni się w miniaturowy basen, jak skutecznie zgłaszać szkodę, na co uważać w kontaktach z ubezpieczycielem oraz, co najważniejsze, jak zdobyć większe odszkodowanie, korzystając z bezpłatnej weryfikacji sprawy. Wyobraź sobie, wracasz do mieszkania po całym dniu i nagle zauważasz wodę na podłodze, cieknący sufit albo zalane sprzęty. Zdarza się to częściej niż myślisz. Według statystyk zalania to jeden z najczęstszych powodów zgłaszania szkód w mieszkaniach. Czy wiesz, że nawet drobna awaria pralki, nieszczelność w rurze czy pechowe pozostawienie wody może przynieść straty nawet na kilka tysięcy złotych? Okej, ale od początku. Zalanie mieszkania to nie tylko złość i frustracja, to także konkretne straty. Zniszczone ściany, wypaczone panele, uszkodzone meble czy elektronika. Pytanie brzmi, kto za to odpowiada i czy zawsze dostaniesz tyle pieniędzy, żeby wszystko naprawić? Odpowiedzialność zależy od przyczyny. Czasem winny jest sąsiad, czasem spółdzielnia, a niekiedy pech spotyka właśnie ciebie. Ale najważniejsze, żeby mieć ubezpieczenie mieszkania, bo wtedy to ubezpieczyciel pokrywa straty. Co ważne, ubezpieczenie może chronić zarówno to, co w mieszkaniu stałe, jak i ruchome, czyli między innymi meble, sprzęt R T V, A G D czy domowe bibeloty. No dobrze, ale co zrobić po zalaniu? Najpierw staraj się ograniczyć szkody. Jeśli możesz, zamknij zawór wody, wynieś z zagrożonego miejsca elektronikę i meble. Potem dokumentacja. Zdjęcia wszystkiego, co zostało zniszczone. Spis przedmiotów, a czasem nawet protokół z zalania. Po co to wszystko? To podstawa dla ubezpieczyciela, żeby w ogóle mógł rozpatrzyć Twoją sprawę i wycenić szkodę. Zgłoszenie szkody to kolejny ważny etap, na który masz zwykle od trzech do siedmiu dni. Warto sprawdzić dokładnie swojej polisie. Możesz zadzwonić, napisać maila albo skorzystać z formularza online na stronie Twojego ubezpieczyciela. Im szybciej zgłosisz, tym lepiej dla Ciebie. Ale tu pojawia się kolejny problem. Bardzo często dostajesz decyzję, a kwota odszkodowania jest, delikatnie mówiąc, rozczarowująca. Znasz ten scenariusz? Jeśli tak, to czas na kolejny ruch. Dokumenty od ubezpieczyciela, czyli decyzję, swoją polisę i zdjęcia szkód. Przechowuj starannie, bo mogą Ci posłużyć do odwołania się lub do zlecenia bezpłatnej weryfikacji sprawy specjalistom. Przykład z życia? Pani Magda z Wrocławia po zalaniu kuchni dostała tysiąc dwieście złotych odszkodowania. Zgłosiła się po pomoc, po weryfikacji eksperci wywalczyli dla niej dodatkowe dwa tysiące złotych.
Dlaczego odszkodowania bywają zaniżone? Często firmy powołują się na wyłączenia, błędy w polisie albo po prostu źle oszacowaną wartość szkody. Właśnie wtedy możesz bezpłatnie sprawdzić, czy przysługuje Ci dopłata do już otrzymanego świadczenia. Potrzebne dokumenty znajdziesz w korespondencji od ubezpieczyciela na swojej polisie lub w aktach szkody, które dostaniesz po zgłoszeniu. Wszystko możesz przesłać do HelpFind przez prosty formularz online, a specjaliści załatwią resztę. Po podjęciu decyzji środki mogą trafić na Twoje konto nawet w ciągu siedmiu dni. Przyszłość? Warto zainwestować w czujniki zalania, regularnie wymieniać węże od pralki, a przede wszystkim aktualizować ubezpieczenia i pamiętać o sumie ubezpieczenia odpowiadającej faktycznej wartości Twojego majątku. Krótko podsumowując, zalanie mieszkania to nie powód, by rozkładać ręce. Jeśli posiadasz polisę, dokumentujesz szkody i szybko zgłaszasz sprawę, masz szansę uzyskać pieniądze na naprawę. A jeśli decyzja ubezpieczyciela jest za niska, zawsze możesz bezpłatnie zweryfikować swoje odszkodowanie w HelpFind. Linki znajdziesz w opisie. Zasubskrybuj nasz kanał, zostaw łapkę w górę i nie daj się zaskoczyć żadnej awarii. Powodzenia i szerokiej drogi. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Co za szkoda.